No i za chwilkę Wam pokażę, jak wygląda sytuacja na innym mierniku. Dzisiaj jest minus dwadzieścia trzy. Niektórzy mają problem z opaleniem samochodu i prawdopodobnie nie pojadą do pracy. A zobaczcie, co pokazuje nam miernik drugi. Formaldehydu zero zero zero, T V O C, piękny styl. Dopuszczalna tam forma jest jeden dwadzieścia do jeden dwadzieścia, tutaj jest zero czterdzieści pięć miligrama na metr sześcienny, więc zobaczcie, jak można w łatwy sposób pozbyć się wszystkich związków chemicznych z domu. Wystarczy prawidłowa cyrkulacja. Tylko pamiętajcie jeszcze jedną kwestię, że to, to wypracowuje się latami. Jeżeli latami najewniki nam pracują, to wyganiają nam nadmiar wilgoci. Nawet gdy nas w domu nie ma, jesteśmy w pracy, one ciągle nam pracują. I wtedy możemy w, w taką, taką właśnie formę wypracować. Więc tutaj tak to wygląda u nas. Jestem bardzo zadowolony. Pozdrawiam.